No i siemano, z tej strony oczywiście TREZIS, jest to kolejny odcineczek, sami jak widzicie z CSGO Skinsa. Oczywiście od razu na początek polecam wam sobie wpisać tutaj na górze kodzik TREZIS. A co on wam daje? Dzięki niemu oczywiście dostajecie 2 zł 10 groszy przy pierwszym tylko wpisaniu. Tutaj klikniecie sobie aktywuj, dostajecie 2 zł 10 groszy oraz 10% przy ewentualnej wpłacie. Przykładowo, jeśli wpłacicie sobie stóweczkę, dostajecie 10 zł totalnie, totalnie za darmo, także polecam, a również dzięki temu kodzikowi bierzecie udziały w konkursach, które tutaj właśnie dla was organizuję. Tutaj jest już dla was agencik do wygrania, także polecam sobie wziąć udział. Tutaj minimalna wpłata, najmniejsza tylko jaką się dało, żeby każdy mógł sobie wziąć udział. No i tak jak widzicie, dzisiaj jest stóweczka na koncie. Tutaj dzisiaj obowiązkowo ląduje kosa. Za tą stóweczkę robimy kosę, także nie przedłużając, od razu pierwsza bitewka. Dajemy sobie tutaj może te właśnie krawciki, te stickery. Damy sobie 3 tutaj na 3 osoby w trybie standardowym. No i polecam wam sobie dołączyć do tego konkursu. Mam nadzieję, że będę was rozpieszczał tymi prezentami, ale zobaczmy jeszcze walkę sobie szybko. Bo tutaj nie za kolorowo w pierwszej, jak i w drugiej. Tutaj jak w ostatniej nic nie poleci, no to jest tragedia, nie? To jest tragedia, zostanie nam 78 zł. No i nie poleciało, jest tragedia. Tutaj w razie jeszcze mamy punkciki, ale na razie jak jeszcze robimy tutaj challenge, to robimy challenge. Na buście może coś takiego dwa razy. Na dwie osoby w trybie standardowym. Tutaj pasowałoby coś wygrać, a wiem, że z tej skrzyneczki potrafi żylnąć, że tak powiem. Nawet tutaj Glock Fade do trafienia. No i żylnęło, ale nie tutaj mi, no nie. <laughs> No i żylnęło, nie? No co wam powiem, no jeszcze uspik, ale tutaj też uspik coś warty, tak, no dokładnie. 78 zł zgarnia tutaj kolega, 45 zł, czyli nawet nie połowa naszego już tutaj, już naszej sumy startowej. Kurczę, kurczę, no nie chcę tutaj ryzykować za bardzo, no ale już musimy tutaj powstać, że tak powiem, z podziemi. Musimy powstać, damy sobie dwie. No i damy sobie dwie, później na farcika sobie puścimy. Kurczę, tutaj mam przeczucie, że na trzy osoby musimy... Jak to ustrzelimy, to naprawdę jest już szansa na zrobienie kosy, no nie? Bo tutaj wiem, że z tej bitwy naprawdę potrafi lecieć, ale tutaj kurde, no jak na razie wygrywamy, nie? No i wygraliśmy chyba. Wygraliśmy chyba, ale co prawda niedużo wygraliśmy, no nie? Sprzedajemy sobie to. Pójdziemy sobie na zwykłą skrzyneczkę otworzyć, może jakąś. Tutaj lovely case'ik. Oraz możemy sobie pachnąć, co tutaj leci. Lovely Case'ik to jest raczej taka skrzyneczka właśnie tutaj chyba nam w tym momencie nie zwróciła, ale ogólnie raczej ona zwraca. Tutaj widzicie 12 zł dały, prawie 10. Tutaj coś już kurczę też, no też na razie nam chyba nie zwraca to. 5,80, no ale dam jeszcze jedną szansę, 44 zł.
Też raczej nam nie daje świetlanej przyszłości. Dobra, idziemy sobie na bitewki jednak. 48 zł, czyli tyle praktycznie co było. Puściłbym sobie tak na farta. Tak na farta. Czuję, że musi w końcu pójść jakaś rakieta, nie? Już dawno nie dostaliśmy rakiety. 6% na Maxwina jest, nie? Przydałoby się takie dwie stóweczki przytulić, ale nie przytulamy, nie? Nie przytulamy, ale jeszcze uwaga, nie? Jeszcze zrobimy tutaj, ja wam mówię, z tych 13 zł jeszcze zrobimy tutaj normalnie jakieś arcydzieło, nie? 1% nie, no to już by mnie pogięło. Dobra, damy sobie to na 4 osoby. Tak już na odkutkę. Albo wóz, albo przewóz. Tutaj już dołączają gracze, aż nie mogę tutaj sobie trafić. Wojtek i jakiś tutaj jego ziomek. Wygramy, wygramy to spokojnie, spokojnie. 54 zł. Dobra, na razie coś tu się odrobiliśmy, ale potrzebujemy właśnie razy 3. Coś takiego razy 3, nie? Będzie nas stać, będzie nas stać. Damy sobie w trybie underdog i założę się, że teraz nam będzie lecieć, nie? Ale tutaj aktywność dzisiaj na stronie. No i uwaga. No na razie wygrywamy, ale tutaj pasowałoby coś dostać konkretniejszego. No dlaczego? No dlaczego? Tak jest, tak jest, tak jest. Piękny comeback. 105 zł już mamy, uwaga. 110 mamy złoty, co ja mówię? 110 zł, także udało się <laughs> tutaj zrobić comeback. Bardzo dobra skrzynka to była, nie? To była bardzo dobra skrzynka, dobra, damy sobie jedną taką i damy sobie... Co tu jeszcze sobie możemy dać? No i faktycznie, nie? Może tego Glocka, on tu nawet fajnie poddawał. A włóbka i Gloczek na buście. Gloczek tutaj z uspem, przepraszam. Gloczek z uspem. No niedobrze, nie? No bardzo niedobrze, kurwa, no tutaj... No jeszcze mnie dobiło tylko, nie? Jeszcze mnie tylko dobiło. Skopiujmy sobie bitwę. Dalej na dwie osoby w trybie standardowym. I tutaj musi, to jest... W tej bitwie jest taki potencjał. Ja wiem, że jak tutaj żylnie, to potrafi nawet za 2000 potrafi zapłacić, nie? Tylko że no widzicie, nie dzisiaj chyba. No i masakra, nie? No i masakra, niby tu wygraliśmy, ale co my wygraliśmy? 47 zł. Tutaj kurczę nie mogę wyjść tutaj z tego pułapu 50 zł, no nie? Także wiecie co? Tak, o, coś takiego bym zrobił, na drugą nam już taką nie starczy. I dałbym jeszcze może coś takiego bym dał. Na 3 osoby w trybie standardowym. Tutaj kałaszek, no kałach to jest nasza jedyna nadzieja, nie? Jak kałach nie odda, to już będzie ciężko w tej bitwie tutaj wygrać. Kałach to jest jedyna nasza nadzieja. No i kałach zawiódł, nie? Kurwa, no i zawiódł, ale jest nieduża różnica, także możemy to jeszcze ściągnąć, nie? To może dobrze? Dobrze, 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 ale tutaj też kolega, kurczę, no. No i przegrana, nie? No nic, dziękuję wam za oglądanie. Jeszcze raz przypominam o konkursie, dołączcie sobie i zapraszam do kolejnych.